To był tak naprawdę początek i chodziło mi o takie zasady bardzo, bardzo proste, które też praktykuję w Olimpii Elbląg, czy nie spóźniamy się. To jest dla mnie prosta zasada.
Mhm.
Nie spóźniamy, jesteśmy punktualni, a jeśli nam się coś zdarzy, to jest najnormalniejsze w życiu, to mówimy o tym szczerze, że sytuacja wygląda tak, że trenerze spóźni się 3 minuty i ja wtedy nie mam problemu, jeśli jest komunikacja szczera. A nie lubię takich trików, co z jednej strony pokazuje, że jest drużyna drużyną i jest też sprytna, że jeden nagle punktualnie o 11, jak chcemy zaczynać, musi nagle iść do ubikacji na dół i to chodzi o to, żeby przytrzymać wszystko, aż on wróci, a tamten się zdąży szybko przebrać. No ale ja jestem trenerem bardzo obserwującym, bardzo, i obserwuję zachowania i takie rzeczy szybko wyłapuję. I od razu mówię na konferencyjnej, że nie trzeba iść do łazienki, tylko powiedzieć za 3-4 minuty po prostu potrzebuję ten i ten zawodnik, ja już sobie z nim porozmawiam i chodzi o szczerość. Uważam, że na przykład u nas w szatni jest ta świadomość na bardzo wysokim poziomie i jest bardzo szczera relacja, o którą musiałem długo walczyć, ale mamy to. I to był taki pierwszy punkt. Drugi punkt, który jest dla mnie ważny, że po meczu, jeśli trener chce jeszcze coś powiedzieć, to nie chcę, żeby jeden zawodnik ściągał spodnie, drugi buty wiązał, trzeci patrzył na kolegę, czwarty był ze spuszczoną głową, tylko wszyscy są skupieni na trenera. Jak on skończy rozmawiać, to wtedy możecie ściągać buty. Bo uważam, że to ma coś wspólnego z szacunkiem i nie da się ściągać butów, patrzeć na kolegę, rozmawiać z drugim, jak trener coś mówi, tylko po prostu wszyscy dajemy dojść trenerowi do głosu i później możemy zająć się swoimi rzeczami. I te małe punkty już pokazały, ok, że wszyscy idziemy w jednym kierunku. Później chciałem, żeby wszyscy pomagali w zebraniu sprzętu, no bo nie miałem tam asystenta, tylko ja sam funkcjonowałem asystentem, chciał być tata, rodzic jakiegoś dziecka, na co też nie pozwoliłem, bo chciałem, żeby było to równe szanse, bo wiem, jak to jest, jak jest rodzic, to zaraz będzie mówił, że jego syn, jego syn, więc chciałem się skupić na tym, żeby było sprawiedliwie i uczciwie. I zaczęliśmy, tak jak już powiedziałem, od tych małych rzeczy, nawet z tym sprzętem. I zaczęło to bardzo dobrze funkcjonować, bo nagle wzrosła świadomość, ale też taka samodyscyplina. I to samo jest w Elblągu, tylko są już to zasady bardziej mocniejsze, trudniejsze, które funkcjonują i prowadzą moim zdaniem do sukcesu, tylko zależy, jak na ten sukces patrzymy, z której strony.